Witam wszystkich w kolejnym odcinku SCP Containment Breach. Jestem właśnie po piekle zwanym FNAFie 4. FNAFie Sister Location. Więc mogę przejść i SCP. Udało mi się zrobić to, czego nie mogłem zrobić przez pół roku. Pokonałem zwycięstwo. Jestem z siebie tak dumny, że nie mogę wytrzymać psychicznie. To się nie glitchuje, jak to się ładuje, prawda? Bo ja tu w tym momencie widzę siebie zamrożonego. Dobra, na czym stanąłem? A tak! Jak się ekwipunek odpowiadało? Aha, tabem. Dobra. Tam jest keycard level 2. Jak go wezmę, zacznie mnie automatycznie gonić 106. Ożby! No nie no! Nie mam sprintu. O, wróciłem się na start. O nie! Tylko nie te! Uciekłem? Chyba. Tak! Uciekłem mu. Mogę iść po keycarda. Czemu mam wrażenie, że 173 jest gdzieś za mną? Dziwne dźwięki słyszę. O tak, muszę coś wyrzucić. Znowu to samo. Świetnie. Keycard level 2. Teraz znaleźć przerabiarkę i jest pięknie. A, nawigator. Świetnie.
A, to ma baterię, no tak. Muszę znaleźć tą przerabiarkę. Jak na zawołanie! Świetnie. W tym momencie nic nie powinno mnie dopaść. Okej, co my tu mamy? Apteczkę, dokumenty. A przeczytajmy sobie ten dokument. As enter to all staff, no organic matter is to be entered at any time. Jaki spider steel wire incident? Co to było? 107.3? Dobra, zacznijmy kombinować. Więc tak, od czego by to zacząć? Baterii nie mogę włożyć, bo włożenie baterii to później nie mogę jej podnieść. Mam nawigator, mam gogle, mam maskę, mam karty, mogę wszystko sobie zupgrade'ować, jestem mistrzem, pięknie. Tylko muszę wiedzieć, jak to zupgrade'ować. Dobra, zacznijmy może od nawigatora. Dajmy fine. I co nam z tego wyjdzie? SNAV nawigator. Pytanie, czy bateria z tego schodzi. Widzę, że mam całą mapę. Bateria full naładowana. To mi się podoba. Więc możemy zapisać. To teraz włóżmy gasmaskę. Dobra, to inaczej. Zróbmy gasmaskę, keycarda level 2, keycarda level 1 i Night Vision Helmet. No i właśnie chyba coś wbiło mi pod ziemię. I straciłem przedmiot. Przeróbmy to na course. I zobaczmy, co się z tym stanie. Okej, wszystko mi się stopiło. Czyli chyba nie mogę wszystkiego naraz. Muszę wczytać. No to lećmy po kolei. Gaz maska.
Kurczę, wystraszyłem, że ktoś próbuje mi się tu wbić. Na szczęście jestem tu chyba nieśmiertelny. Miejmy nadzieję. A jeszcze mam apteczkę do przerobienia, no tak. Okej, maska mi się wtapia. Jak robię z nią coarse, to może zobaczmy, co się stanie z Night Visionem na coarse. To będzie chyba po prostu odcinek z przerabianiem, bo ja tu chcę dużo odkrywać, a dzięki tym ulepszonym itemom to mogę wszystko po sobie poodkrywać, więc mi pasuje bardzo ładnie. Znowu nic, to samo. Dajcie keycarda też na coarse. Zobaczymy, czy też wsiąknie. Bo kiedyś to było trzeba robić na coarse, nawet na tego road, żeby dobre itemy się przerobiły. Ale widzę, że to po prostu wtapia wszystkie te itemy, albo to już jest nic nie do wykorzystania, albo no nie wiem. A dajcie mi teraz Very Fine. Zobaczymy, co się stanie z keycardem level 1 na Very Fine. Coś tam drzwi otwiera. Mnie to nie obchodzi. Mastercard! Najgorszy item w grze. No to muszę wczytać. Okej. Czyli level 1... Nieważne co wsadzę, coarse to jest automatycznie przegrana. Chyba że to po prostu ta gaz maska to już... Nie, nie uszkodziło mi. Więc może dajmy na road. Keycarda level 2. Zobaczymy, co teraz się zrobi. Bo mnie to bardzo interesuje. Come on. Wsiąka. No to mi się nie podoba. Dobra, dajmy gaz maskę i też zostawmy na road. Bo może teraz na road i coarse nic się nie da dobrego zrobić. Może tak jest. Ja nie mam pojęcia. No chyba nic to nie da. Więc dajcie mi ich Night Vision. I teraz dajcie mi na Very Fine.
Jest tu coś może jeszcze? Chyba nie. Przez chwilę chciałem skoczyć, ale zapomniałem, że tu nie można skakać. Co to? A, czerwone gogle. Tylko teraz, które były lepsze, bo pamiętam, że były jeszcze coś takiego jak niebieskie. Ale nie pamiętam właśnie. Chyba czerwone są dobre, bo nie potrzebują baterii. Chyba, bo ja się nie znam na tym. Ja pierwszy raz mam gogle. Noktowizor. I teraz dajmy keycarda level 1, ale na fajna. To widocznie road nic nie daje i course. Ciekawe. Kiedyś to dawało i teraz tak naprawdę się nie opłaca tego wybierać. Patrzcie, keycard level 2 se skrafciłem. Fajnie. To teraz sprawdźmy, co się stanie z tym keycardem na fajnie. Potrzebuję to więcej testować. Tylko czemu to takie... A nie, dobra, to jest... Nie, tak patrzę, jak to wygląda. I stworzyłem sobie keycarda level 3, okej. I to tak w kółko leci? Cicho mi tam. Nie, 3 na fajnie to już mamy Mastercarda, czyli game over. Okej, wczytajmy grę. I teraz zróbmy tak, włóżmy Night Vision, ale na fajnie. O dziwo to się nie przełącza z powrotem. Więc to jest ciekawe. Niebieskie. Aha, i teraz potrzebne mi są te. Aha, niebieskie wykrywają. Dużo tu ciał. Tylko jak długa jest ta bateria? Sprawdźmy sobie. Da, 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 da. Dobra, nie będę tak stał, nic nie robił. Po prostu zacznę dalej bawić się w testowanie. Gas mask mi się spalił i ostatnio nie mogłem nic ciekawego otrzymać. No to zobaczmy, co się stanie z gasmaską na fajnie. To się, kurczę, może bardzo przydać przy wypatrywaniu SCP. Co tam jest na górze? Refreshing data. Co to jest refreshing data?
Aha, to dalej jest gas mask, okej. Czyli nic nie zrobiło na fajnie. No to w takim razie very fine. I zostanie mi jeszcze 1 do 1. Długo ta bateria wytrzymuje, bardzo długo. Mnie to cieszy. W sytuacjach krytycznych to mogę tego używać. O, czekajcie, patrzcie, nie. Mogę długo biegać. Bardzo długo mogę biegać. O, to mi się podoba. Dobra, czyli gasmaskę trzeba na very fine albo na fajnie. Dobra. Ja to później sobie jeszcze raz wczytam. Wiecie, bo żeby było. Okej, to się najpierw robiło na fajnie. To teraz zobaczymy, czy mogę więcej itemów naraz przerabiać. Odejmę od tego mojego czasu końcowego jakoś minutę może. Okej. To jest dziwne. Okej. I na very fine, na fajnie mi to się zepsuło. No to very fine testujemy teraz. Keycarda level 3, bo chcę mieć lepszą. Lepsza będzie fajniejsza. Mastercard. Niedobrze. Nie mogę sobie lepszej zrobić. Mam tu coś jeszcze do przerobienia? Chyba nie. Dobra, ile ta bateria trzyma? Z jakieś 5, nawet 6 minut ta bateria trzyma w tym noktowizorze. Ja mam dwie baterie, więc to wygląda ładnie. Dobra, to wiecie co? Ja to teraz wczytam i sobie tu zacznę na nowo to przerabiać. Już to wytnę. Jak to się teraz robiło? Na fine? Czy very fine? Na fine obydwa. What? What? Okej, właśnie mi grę crashnęło jakby. W pół. I co? Niby trzyma długo teraz ten bieg. What the fuck? On nawet nie maleje. Dobra, wszystko pasuje. Tylko muszę zobaczyć teraz, czy tam wszystko się ładnie nagrało. Czy film mi się nie zepsuł. Świetnie. Dobra, wszystko działa. Ja się cieszę. Więc możemy zapisać grę i przerobić karty. Naprawdę się czasem boję, że coś już po mnie idzie.
Dobra, ale te osiągnięcia chyba naprawdę nie działają. Dobra, skoro to i to nie działa, no to zróbmy 1-1. Ale jest lepsza wersja gasmaska, to jest dziwne. Ja naprawdę nie mogłem lepszej zdobyć. Albo może są jeszcze te jakieś inne elementy tego, do craftingu. To jest oszustwo. A ja wiem, że nie mam tego najlepszego SNAWa, bo to pewnie też baterie się w tym wyczerpie. Co nie? Dobra, zróbmy kurs w takim razie, może w końcu zadziała. To też ma baterię, więc mam złego nawigatora. Super, a już zapisałem. No i wcięło, nie można chyba lepszej zrobić. A mam pomysł. No nie, no wcina. Jak to zrobić? Dobra. To się dzieje, kiedy się wejdzie. Ale osiągnięcia nie dostanę pewnie, co? Nie. Dobra. A co by było, gdybym siebie zrobił na tego? Na very fine. To samo? Nie, coś się innego dzieje. Ale i tak chyba zginę. Wow. Ale szybki jestem, ale i tak pewnie zginę za chwilę. Testować muszę. No, umrę. O, patrzcie, trzęsę się. Nie wytrzymam. Umrę. Jeszcze się trzymam, dziwne. Wydawało mi się, że już umrę.
O! Właśnie padłem. No. Co to jest? Okej, dobra. Czego nie testowałem? Very fajna. Jak się nie uda, to ja to zostawię, bo chyba nie można mieć lepszego keycarda. No nie można, po prostu. Tu nie można. Dajcie tego Esnawa jeszcze. Może uda mi się go jeszcze zupgrade'ować. Tak. Ale nie dostałem osiągnięcia. Gdzie moje osiągnięcie za Esnav Ultimate? Niedobrze, osiągnięcia są zbugowane, nie mogę ich dostać. Jestem kompletnie zawiedziony. Bo w tym momencie powinienem już mieć kilka osiągnięć. Totalna zgroza. Jestem ciekaw, czemu nie działają. I tak muszę załadować, bo nie mam keycarda. Miałem jedynkę. No tak. To coś jeszcze? Apteczka. Apteczka mi się przyda. Więc musimy ją sobie spróbować jakoś zupgrade'ować. Niestety nie wiem, ile mi daje apteczka, więc zróbmy to na very fine na razie. I wypadły mi Strange Bottle. Co to robi? Co to robi ten Strange Bottle? Ajdź! Moje oczy. Nie, seryjnie, moje oczy bolą. To boli. Ten obraz jest taki potworny.
Wszystko się totalnie rozmazuje. Ja to wczytam, ale nie widzę żadnych lepszych efektów. Jak założę Night Vision, nie. Night Visionem nie jest lepiej. A z gasmaską też nie jest lepiej. Dosłownie, moje oczy bolą. No, coś się zmieni, bo nie będę zapisywał w tym momencie. Głupi nie jestem. No, znaczy mógłbym zaryzykować, no ale kurczę. Może po kilku minutach ustanie? Wątpię. Ciekawie się obraz rozmazuje, prawda? O. Aha, bo mrugnąłem. Nie, dobra, to nie chcę minąć, więc zostawię to. Wczytajmy. Weźmy tą apteczkę jeszcze raz i spróbujmy ją zmieszać, ale na fine. No, szybko się męczysz. Tak. No i ładuj. No i coś lepszego mi wydropi? Mała apteczka pierwszej pomocy, okej. Dobra, chyba to tak zostawię. Nie, seryjnie, na ten odcinek to tyle to zostawię, bo... Czemu? Każdy odcinek chciałem, żeby był poświęcony jednemu SCP. Ten odcinek jest poświęcony przerabiarce. Jak widzieliście, potężne możliwości. Kiedyś można było spokojnie Omni zrobić, a teraz niestety nie mam pojęcia, jak to zrobić. Kiedyś ten Roach i Course działało, ale tak to teraz to nic nie robi. No ważne jeszcze, że mamy S-Nav Ultimate, Keycarda 1, Gasmas, Keycarda 3, nie jedynkę, bo jedynkę to miałem w pierwszym odcinku. Gasmaskę tą lepszą jakąś, dzięki której mogę non-stop biegać, to mi się też na pewno przyda niejednokrotnie jeszcze podczas ucieczki przed 106, więc itemy na przeżycie jakieś są. Dobra, zapisuję w takim razie. Mam nadzieję, że odcinek podobał i zobaczymy w następnych filmach. Na razie!